Witajcie moi mili widzowie w kolejnym odcinku z Half-Life'a 2. Przyznam szczerze, że wracam już po dłuższej nieco przerwie w tej serii. No mianowicie właśnie dlatego, ponieważ nakręcałem ostatnio serię z Amnezji samej, ale to się od teraz zmieni. Będę wrzucać odcinek tak na zmianę, bym powiedział. Amnezja, Mroczny Obłęd, Half-Life 2. Amnezja, Mroczny Obłęd i Half-Life 2. Tak na zmianę, chociaż jeszcze zobaczę, niczego nie obiecuję. Może się nieco zmienić, że tak co dwa odcinki będę może robić, zobaczymy jeszcze. Ale dobrze. Do nagrywania mam pełen ekwipunek. Zajmuje on tylko dwa miejsca. Mianowicie wziąłem do nagrywania sobie Sprite'a w puszce, co mi się bardzo pić chciało. I jednego Snickersa mam, podwójnego właściwie. Jeżeli pozwolicie, to tak na rozpoczęcie tego odcinka to wezmę pierwszy łyk. <clears throat> Schłodzony. Bardzo dobry. Dobra. Uhuhu. No i wczytywanie. <clears throat> Dobra. Czyli, że jesteśmy tutaj uwięzieni. Zaczynamy nowy rozdział, który się nazywa Nova Prospekt i chyba tutaj już zapiszę moją grę. Okej. Możemy ruszać dalej. Prawdę mówiąc, rozdział Nova Prospekt to on nie jest dosyć przeze mnie lubiany. Znaczy, tak 50-50 bym powiedział, pół na pół. Chociaż niewiele z niego pamiętam, przyznam szczerze. Ale wiem natomiast jedno, że jeżeli wejdę do tej dziury, to headcrab będzie. Więc na tego typu rzeczy jestem przygotowany. Żołnierze kombinatu, właściwie to Nova Prospekt. No, kombinatu to też. Bici. To są działka automatyczne. Będę musiał je usuwać z drogi dla naszych lwich mrówek, ponieważ one robią ze mną właściwie ten atak, od kiedy mam nad nimi przywództwo dzięki tej przynęty tak zwanej. Ale dobrze, idziemy dalej.
Okej. O, Orange Box. Ładowarki tak zwane chciałem powiedzieć, bynajmniej. Dobrze, w tym odcinku już zobaczę jeszcze, jak się wyrobimy z czasem. Nie wiem, ile on potrwa, może 20 minut zrobię, czy tam pół godziny nawet. To jeszcze zobaczę. Ale jak wszystko pójdzie dobrze, to może jeszcze w tym odcinku uratujemy ojca Alyx, chociaż wątpię, bo jest dosyć do niego jeszcze nieco dłuższa droga, tak więc w następnym odcinku mi się wydaje, że on już wpadnie w nasze władanie, że tak powiem. <laughs> Dobra. A tam można... Nie, tutaj nie można, okej. Okej. O, krzesło tortur. Tędy. Dobra. No na dół to raczej nie, chyba tędy musimy iść. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Fuj. To pamiętam. Jezu! Kurde, mać! Spieprzać ode mnie. Chodźcie.
Nova Prospekt. Ground unit, prioritize exiting containment. Hold for override code.
Niepotrzebnie, żem akurat tracił amunicję na nich. Ale się wystraszyłem, tak szybko dosyć mnie zaatakowały one. I się spodziewałem ich właśnie. Tylko zawsze od nich uciekałem i nie marnowałem nic, nie walczyłem z nimi. No i kolejny headcrab. A, i tam, bo były 4 headcraby, a mnie zaatakowały 3. I ten musiał skoczyć na mnie, kiedy zrobiłem unik. Co to było? Dobra, koniec pieprzenia, muszę się skupić na grze. Kolejny żołnierz. Okej, już pamiętam, dobra.
No kurde, no musiało zadać mi jedno obrażenie to. Bez jaj. Dobra. No i kolejne wczytywanie. Uff. Sobie wezmę gryza. No i amunicja. No i teraz mamy pełny magazynek. Chodzi mi, no nie magazynek, ale... A ten tu skąd się wziął? <clears throat> Okej, tutaj będziemy musieli szybko działać. Tak więc obserwujcie. Jezu! Uciekaj! <clears throat> Dobra. Jakoś uciekłem. Matce, jeżeli mogę tak nazwać. I tam już widzimy działkę. Kurde mać, nie! Lwia mrówka mnie zablokowała. Ajajajajaj. Jezu! Cholera jasna. Tutaj to chyba wezmę standardową broń kombinatu. Ajajajajaj.
O Jezus Maria, no teraz 6 punktów zdrowia, no bez przesady już. Miejmy nadzieję, że znajdę tutaj jakąś apteczkę. Kurde! To jest jeden z naszych, Vortiguant. Ciekawe, co z nim chcieli zrobić. Kurde, co to było? Cholera jasna, no. Mogliby dać już jakieś apteczki. Co jest? No. <laughs> Jaki bóg? Dobra, nic nie mówiłem. O Jezu. Macie granata. Jezus Maria. Dobra, wy idźcie na tą przynętę. Hejo! Wystarczyło tylko odwrócić uwagę tego debila. Teraz mogę być przez chwilę spokojny. Dobra, tutaj coś jest. Żołnierze, kolejni żołnierze kombinatu, super. Tutaj byłem. Tutaj też. Tutaj też, tylko... Znaczy, można tak powiedzieć, że byłem. Idziemy dalej. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie chociaż ładowarka do kombinezonu albo apteczka. Nie. A szkoda. No Jezu. A! Już tutaj nic więcej nie ma.
O cholera, co ja zrobiłem? Miałem otworzyć bramę właśnie. Tutaj, o. Dobra. No i teraz. Okej. Kurde mać, no. A Jezu! No nareszcie. Dobra. <clears throat> Teraz lepiej.
Contact lost in block B2. Deploy. Reinforce.
Wow, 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 wow.
Data search in central block B4.
Dobra. No, za mną. Ile ich jest? Wow. Dobrze, idziemy dalej.
Contact lost in block B2. Deploy. Reinforce.
Intersect in central block B4.
I have been asked to say a few words to the transhuman arm of Sector 17 Overwatch concerning recent successes
Dobra, kochani, wiecie co? W tym miejscu kończymy.
matters of the resistance.
Bo ja wiem doskonale, co nas czeka dalej.
Let me
A to by potrwało nieco długo, przedostawanie się przez to pomieszczenie. Tak więc w tym miejscu kończymy.
measure of disappointment.
I zobaczymy się w następnym odcinku. Jak na razie to wszystko, to dziękuję wam bardzo za uwagę.
Our living is
I do następnego odcinka. Trzymajcie się wszyscy, hej!
pass along the message I have received from our.